Siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Władca Monet, kanał Krypto Królestwo, a to jest wstęp, który już wy znacie, a wam mówię jeszcze raz dzień dobry. Słuchajcie, godzina 16, 5 lipca, piąteczek, piątunio, wy to widzicie akurat w sobotę, bo tak stwierdziłem, że w sobotę się zdążę jeszcze wyrobić przed nagraniem, bo dzisiaj punkt, no 17 muszę wyjść z domu i jeszcze muszę tutaj na chacie posprzątać, więc mam takie taktyczne pół godziny i takiego czasu, że tak powiem po żołniersku posprzątam w pół godziny wszystko na błysk, a dla was po kryptowalutowemu ogarnę tutaj materiały i robotę, którą musimy zrobić na bieżąco, a właściwie troszkę nadgonić. Jak mi tutaj, że tak powiem, w weekendzie maleństwo pozwoli, to znaczy już nie takie maleństwo, ale jak będzie, ale jak mi tu pozwoli, to wam nagram jeszcze jeden odcinek roboczy, będzie, żebyście mieli też na niedzielę coś, dobra? Ale przede wszystkim fokus jest na dzisiejsze działania i teraz tak, co mamy przed sobą? Teraz mamy przed sobą Memelanda. To były działania związane z Borba Tokenem. Dlaczego mówię w formie przeszłej? Dlatego, że już jest to zamknięte i powiem wam lepiej. Ja porobiłem wszystkie quizy, wam powrzucałem quizy, myślę, że wszystkie odpowiedzi, poinformowałem was o tym i sam o tym zapomniałem. Chciałem napisać dzisiaj na następny dzień tweeta i chyba wszedłem o 13 czy 12 tam na tą Borpę, a o 11 zamknęli już zużywanie steków. Więc niestety mi się nie udało, ale to też była dziwna zagrywka co do tego projektu, no zasięgowo fajnie, bo słuchajcie, oni pierw zrobili listing, wylistowali token i dopiero po jakimś czasie dali nam tokeny. Wcześniej pamiętam, mieliśmy tak, że dostawaliśmy tokeny przed listingiem bodajże, albo jakoś, nie wiem, krótko po listingu, naprawdę to chyba była godzina, czy dwie, czy trzy max. Tak mi się wydaje, że to był krótki okres czasu, a tutaj już byliśmy chyba 2-3 dni po listingu, no oni dopiero wtedy dali nam tokeny, a czy tu dali niektórym osobom tokeny, mam nadzieję, że się załapaliście, że się udało. Pamiętajcie, za darmo i ocet słodki, więc tutaj generalnie za darmo było. O Layer Zero się odnosiłem, więc to nie będę się odnosił dalej. Słuchajcie, mamy aktualizację airdropa dotyczącą Imaginary Ones. Słuchajcie, pod tym linkiem sobie wam to wrzucę, możecie sobie go odebrać. Ogólnie powiem wam tak, wyszła tutaj strasznie niesamowita, za przeproszeniem, kupa, ponieważ działaliśmy tu na Bubble, wiadomo, tutaj też refy troszkę zrobiły robotę, przede wszystkim też chodziło tu o zaangażowanie i to, co można było wystukać na telefonie. Podejrzewam, że nie chcę wyjść na dzbana, ale jakieś tam powiedzmy farmy koreańskich rączek i to opartych na AI, bo to nie róbmy jakby z tych ludzi nie wiadomo kogo. Chodzi o to, że widziałem ostatnio patenty, jak wyglądają farmy właśnie takich aplikacji na telefonach i Koreańczycy czy Azjaci to są w ogóle mistrzowie pod tym kątem, więc koreańskie rączki robią farmy takie jeszcze na AI, że samemu... Inaczej, chodzi mi o to, że w tej grze to była gra na Bubble, w którą mogliście prawo, lewo skakać, nie? I biegać po prostu na tym. I AI to wiem, że jest już chyba w stanie zrobić, więc no ci, co mieli zarobić, zarobili, wyfarmili. U nas to było, <coughs> przepraszam, 868 sztuk, przynajmniej u mnie, czyli to była wartość około 4 dolarów w tamtym momencie, teraz pewnie z 1.
Przepraszam. Także możecie co najwyżej powąchać papierek od kebaba. No niestety, słuchajcie, kochani, no nie zawsze tak będzie. Teraz jeszcze mamy taki ryneczek Lidla, nasz kryptowalutowy, który widzicie. No niestety jest jak jest, nie zmienimy tego na razie. Poszedł zjazd na 54 tysiące dolarów, a właściwie wczoraj, kiedy wy to oglądacie. <coughs> Więc tak. <coughs> O Jezu, ale mnie przydusiło. A widzicie, fajek nie palę już od tylu lata. Przydusiło, no. W każdym razie lecimy sobie dalej. A, wrócę do tematu jeszcze. Te 54 tysiące zjazd. Możemy zjechać niżej, czy zjedziemy niżej? Nie wiem. Nie interesuje mnie za bardzo sam BTC i obecnie rynek, bo się skupiam na innych zadaniach. Dla mnie to jest farmienie, a jak jest... Słuchaj, no jest takie powiedzenie, no to jest powiedzenie, które ja znam akurat od Maćka Tomczyka. Kupuj strach, sprzedawaj radość. I tutaj jest, teraz jest dobry moment na to, żeby kupić. Nie żeby sprzedawać, tylko żeby kupić. To jest zajebisty moment, bo nie zjeżdża niżej nawet. Ja bym czekał, żeby jeszcze zjechało <coughs> do 50 albo niżej troszkę. Ale zobaczymy, bo to mi się wydaje, że może jeszcze zjechać cena. Jeszcze zobaczymy, co oni wymyślą, ale no mówię, ja nie jestem teraz skupiony na tym, więc wam nie powiem. Dobra, odnośmy się do Eigena, bo ja za bardzo polecę zaraz wykresowe to bitcoinowe, Bitcoin Talking, a to też nie chcę się dzisiaj fokusować za bardzo nad tym. Po prostu obserwuję i widzę, co się dzieje na rynku, więc myślę, że możemy zjechać niżej. Czy zjedziemy, zobaczymy. Ale jest dobry moment na zakupy. I to nie jest porada inwestycyjna, ale jest dobry moment na zakupy. Tylko wybierzcie sobie jakąś fajną perełkę, nie? Dobra, lecimy, bo ja się rozgadałem znowu. Mamy drugą fazę stake dropa od EigenLayer. Migawka 2 fazy drugiej została wykonana 15 marca. Claimować możecie sobie tutaj. Jeżeli jesteś użytkownikiem Etherfi, również jesteś uprawniony. 1% przydziału Eigen został zarezerwowany dla każdego użytkownika, który otrzymał nieprawidłową kwotę do claimu. Jak pamiętacie, takie rzeczy były. Także no, tutaj jeszcze trzeba pamiętać o tym, że zostanie on podobnie rozdzielony wśród użytkowników po rozwiązaniu problemów i gdy tokeny, przepraszam, staną się zbywalne. Tyle, żadna większa filozofia. Mam nadzieję, że odebraliście w tamtym momencie. Jeżeli nie odebraliście, teraz sobie odbierzecie. I tyle. Lecimy dalej. Słuchajcie, mamy ciekawą akcję od RhinoFi. Mam nadzieję, że zaraz zobaczymy, czy jeszcze jest możliwość na to, żeby to wymintować. Jak jest, to jesteśmy w domu, jak nie, no to tak jak wam mówię, polecam oczywiście obserwować mój profil na Twitterze, który jest głównym źródłem informacji przede wszystkim. Ja zawsze się staram dla was tak jak wam to tłumaczyłem w ostatnim materiale, te 6, 7, 8 tweetów nawet dziennie wrzucać. Chodzi o to, że ja muszę zachować ciągłość, bo to też są zasięgi, nie zasięgi i tak dalej. No bo są jakby, no ostatni miesiąc, tak jak wam mówiłem, komuś klikałem wallet i powiem wam szczerze, że no tylko na tym tylko sobie zaszkodziłem w jakiś sposób. Za sianko to robiłem, nie? Klikałem komuś wallety. Więc, a, tu mam wymitowane, ale z tego co widzę, chyba jeszcze możecie to wymitować.
To jest ogólnie mega opcja, zaraz wam wytłumaczę czemu. W każdym razie, no to jest, chodzi o ciągłość zadań, nie? Bo tam algorytmy to łapią i po prostu a ja później siedzę na tych zasięgach, co mam i się zastanawiam, czemu takie zasięgi mam, a powinienem mieć większe. Dobra. Wracając, jeżeli robiliście bridge na Rhino przed 1 czerwca, bo chodzi o tu kwalifikację, przed 1 czerwca musieliście zrobić bridge na Rhino, a myślę, że większość was, przynajmniej 90% zrobiło ten bridge kiedyś, albo tak mi się wydaje, że większość na Rhino, to jesteście eligible do wymintowania Rhino Alpha Key. NFT jest limitowany, jest do 100 tysięcy, jest to first come, first serve. Ja to zrobiłem jeszcze komuś, jak działałem na kogoś walletach, no bo tam robiliśmy 4 wallety, się trzymam tego, co mówię w wywiadach, że 5-6 to jest po dżentelmeńsku, więcej już jest za dużo. W każdym razie robiłem to na jego walletach. Słuchajcie, i no, do ta pula powinna jeszcze być możliwa z tego, co widziałem. Ja mam akurat taką wymintowane. Słuchajcie, macie tak, że ten NFT uprawnia was do takiego utility, jak to się nazywa, tak jak macie napisane tutaj, iż mamy z nim darmowy bridge poniżej 100 dolarów oraz duże zniżki powyżej 100 dolarów plus. Więc tutaj musicie mieć, <clears throat> będzie nam tu potrzebny hold na 0.00004 ETH na scrollu i 0,3 dolara na mint tego NFT. Jest tanio, jest przyjemnie, czy warto? Myślę, że jak najbardziej warto. Jest to Alpha Key NFT. Alpha Key zawsze, Alpha Key, czyli alpha klucze, no dobra, <laughs> masło maślane, alpha klucze zawsze warto mieć, zwłaszcza przy bridge'ach. No wiadomo, że za gaz będziemy musieli zapłacić. To nie jest tak, że nie wiem, rozpocznie się bull run i mamy wszystko za darmo. No nie, ale słuchajcie, za darmo mamy już sam bridge. W sensie podejrzewam, że chodzi o to, że nie naliczają nam opłaty za po prostu Rhino, jako Rhino nie naliczą nam opłaty, ale już na przykład sam gaz będziemy musieli zapłacić, nie? Więc jakby ja uważam, że mimo wszystko spoko. Jak będą zadania pod farmy czy pod coś, na pewno się nam to opłaci. To była szybka informacja dotycząca LXP za Linea Park. Mam nadzieję, że Wam powpadało. Mam nadzieję, że działacie przy obecnej akcji związanej z Lineą, którą tutaj po tym materiale jeszcze pozwolę sobie wrzucić na pewno. Teraz tak, tutaj mamy GetGrassa. GetGrass, ja Wam pokażę teraz, bo GetGrass jeszcze noda sobie zrobił. Ja najprawdopodobniej tego noda Wam pokażę, jak zainstalować. A może dzisiaj Wam pokażę? <laughs> Chodzi o to, że w tym, co miałem pokazane, to wchodziliście tutaj, chodziło o weryfikację waszego konta. Tym razem nie poprzez maila, tylko poprzez wallet. Tak jak wam pisałem, no tutaj ten wallecik widzicie mój podłączony, nie? I teraz tak. Wbijaliście tam, wchodziliście w rewards, znaczy tu mogliście wejść, wchodziliście w rewards akurat, no bo tutaj się to wyświetla, to był ten panel, ale jak wejdziecie w profil, też będziecie mieli ten panel do weryfikacji, tak? Tam jest banalne, bo tam tylko bierzecie, podłączacie wallet, potwierdzacie transakcję, potrzebne jest wam jakieś tam środki na Solanie. Klikacie Confirm Wallet in email, wbijacie swojego maila, wchodzicie w mail od GetGrass, wbijacie w link zawarty w mailu, tyle. Totalny banał, tutaj wypuścił swojego noda, No właśnie miał wlecieć odcinek, jak to ogarnąć. To jest 21 czerwca, no to ja poleciałem, sorry, się trochę chyba zakopałem w tej robocie. Więc wiecie co, zrobimy tak, że chyba ja nie mam przygotowanego tego. Ja sobie to dodam i przy kolejnym, słuchajcie, przy kolejnym materiale już będziecie mieli tę instrukcję całą, dobra? Bo ja naprawdę zakopałem się trochę. Ja też działam, można powiedzieć, gdzieniegdzie i po prostu się zakopałem. Także bardzo was przepraszam, ja staram się być słowny w stosunku do was, tylko po prostu no, czasem robotą się zakopię, a roboty, no może nie będzie więcej, ale muszę po prostu pamiętać, nie wiem, ja sobie prowadzę zawsze taki notatniczek, nie? To w ogóle taki protip dla was, że notatniczek jest super sprawą, ale po prostu no, jak wyjdzie zbyt dużo rzeczy naraz, to można zapomnieć, nie? Dlatego was przepraszam, ja tego noda zrobię. Ja myślałem w ogóle, że to wrzucałem wam informację, nie wiem, w poprzednim tygodniu to on się tego noda i zapomniałem. Także sorry, przepraszam was bardzo. Dobra, lećmy dalej. Mamy tutaj informację dotyczącą Star Hero. Jeżeli braliście udział w kampanii airdropowej projektu Star Hero i spełniliście warunki, to możecie odebrać drugą część swojego airdropu. Jeśli odbierzecie bezpośrednio do Hero Duty, to dostaniecie 30% bonusu do tokenu Star, który możecie wykorzystać właśnie w tej zakładce. Jest to oczywiście jednorazowe, rozpiszę w dużym skrócie. Misja pierwsza, punkty za sprzedaż Hero NFT. No to macie odblokowane 12,5%, misji drugiej punkty Star Force poprzez staking 12,5%. Misja trzecia, zbierz 200 tysięcy orb w kampanii. To chodzi o ten social fee, który wam pokazywałem. I też 200 tysięcy orb. I tu odblokowanie 25%. Ogólnie tak łatwo nie poszło. Ja akurat miałem jakieś tam punkciki, punkciory. Głównie za staking i za social fee to nie uzbierałem 200 tysięcy orbów, także sorry. Ale większość mam odblokowane. Pokażę wam tylko jak na szybcioro, jak się to robi. Nie wiem, a nawet wam nie pokażę. Widzicie, to jest moja pula, która jest odblokowana. To jest Mission in Progress. A, jeszcze wam pokażę, przepraszam, bo trzeba się podłączyć. On mi pokazuje nieprawidłową ilość odebranych. To jest nieprawidłowa ilość. Zaraz wam pokażę być tutaj legit. Bo ja dużego airdropu na Star Hero nie dostałem tak naprawdę, nie? No, 1630 jest odebrane przeze mnie, a powinno być 2600 tam sztuk mam do odbioru, nie? Tak jak widzieliście, bo to nie jest raczej wszystko. To powinno jeszcze być tam 200 ileś sztuk. Także, o, tu jest, przepraszam, 2174, czyli powiedzmy tam około, no, 500 sztuk, no, z haczykiem małym. Także, tak jak widzicie, ja mam wszystko wrzucone w staking. Powiem wam tak, na pewno to nie jest porada inwestycyjna, ale ja bym tego teraz na pewno przy obecnej sytuacji na rynku nie sprzedawał. Jeżeli ktoś chce sprzedawać to teraz, no to no stary, jeżeli, powiem tak, jeżeli chcesz to przejadać, bo z tego się utrzymujesz, bo może ktoś mnie ogląda, kto tam gdzieś sobie z krypto żyje, no to stary, jasne, no bo musisz mieć za co żyć i to w ogóle jest creme de la creme, podstawa podstaw. Ale jeżeli chcesz po prostu, bo nie wiem, bo chcesz mieć dodatkową kasę, no to jest bez sensu, nie sprzedawaj tego, nie rób sobie tego, po prostu jest bez sensu. U mnie, jak widzicie, w moim portfelu akurat jest opcja na to, żeby że ja sobie często na przykład niektóre rzeczy przejadam, ale ja to przejadam z tego tytułu, że jakby ja już szedłem teraz w ten motyw taki, tak jak mówiłem na streamie z kryptoekipą, że ja już można powiedzieć, że no, pomagam tam gdzieś przy różnych projektach, ja gdzieś tam jestem moderatorem, gdzieś na Discordzie i tak dalej. Już z tego jestem w stanie się utrzymać, nie? Właśnie z tych działań takich typowo kryptowalutowych, gdzie się zaangażuję w jakiś projekt, gdzie to ja się jakiemuś projektowi pomogę, jako taki advisor czy coś, nie? Już teraz jestem na takim pułapie, że już jakby generalnie to, co dostanę i tak na wallet, to i tak mogę sobie wypłacić, później się rozliczam z tego, nie? Także... Znaczy, ale co do rozliczenia, to też trzeba będzie nagrać osobny odcinek, bo to wiadomo, że to trzeba nagrać spółkę, czy trzeba stworzyć spółkę i tak dalej, także to wszystko jest... Wiecie co, jak ja będę już prawnie tam lepiej ogarnięty pod tym kątem, mocniej, bo to PIT to jest jedno, ale chodzi o pod kątem spółki i tak dalej, też nagram osobny odcinek. Ja w ogóle nie wiem, czy nie poproszę mojego kolegi no, ode mnie tam z wojska, który w ogóle poza tym, że służy też terytorialnie, też jest adwokatem, też wam wytłumaczy prawnie mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Lub koleżankę, która jest akurat od strony finansowej mocno, nie? Więc żebyście mieli taki ten, dajcie znać, czy w ogóle wam odpowiada coś takiego pod kątem prawnym, bo moglibyśmy coś takiego zrobić. Ogólnie mam dużo pomysłów, tylko czekam jakby mniej więcej na wasz feedback. A jak waszego feedbacku nie będzie, to taki materiał i tak stworzę, żebyśmy to mieli. Znaczy pomysłów jest dużo, tylko po prostu no, realizacja i to jest tyle, nie? No, naprawdę pomysłów mam multum. Ja mam tyle pomysłów, że wam kontentu zapewnię na przynajmniej, myślę, że kolejną dekadę, nie? <laughs> Dobra, lećmy, bo się rozgadałem. Czyli tak, przede wszystkim Star Hero nie sprzedajecie. To nie jest porada inwestycyjna, nie sprzedawajcie, poczekajcie na bullrun, wrzesień, październik, listopad, poczekajcie, to się wszystko porozkręca i mi podziękujecie, a przynajmniej mam nadzieję. A tu mamy NFT, które jest za darmo, jest to NFT o nazwie Team Liquid On-Chain Summer Premier Series NFT, bla bla bla. Sam mint jest oczywiście na Afriko, tutaj mintujemy z Afriko, tutaj mintujemy sobie oczywiście na Base'ie. Te on-chain summerowe NFT-ki zwłaszcza sobie mintujcie, bo one będą bardzo ważne. Oni mają czasem, znaczy niektórzy mają no dobra, nie będę kończył, pierdzielca na punkcie tych on-chain summerów i wiem, że Optimist kiedyś nagradza chyba on-chain summer któryś, więc spekulacyjnie warto zrobić, a cena jest za darmo, tylko za gaz płacicie, nie? Teraz tak, tutaj mam kolejne informacje, drodzy, drodzy Mordini, Mordini Bambini, jeżeli zrobiliście bridge z jakiejkolwiek sieci na Taiko, to możecie claimować badge. Teraz tak, jeżeli mogę wam coś doradzić, no tak jak wam mówiłem tutaj w tym tweetie, no to czytam trochę jak z kartki. Zróbcie sobie to poprzez Rhino, bo poprzez Rhino macie 100, macie za free, poniżej 100 dolarów, nie? Także zróbcie sobie bridge i później Faction Badge będziecie mieli do odbioru badge'a, nie? Ja wam pokażę może, jak to wygląda. W sensie widzieliście ostatnio, bo na odcinku, nie wiem, który się robiłem, ale żebyście widzieli. I tam w ogóle przelejcie sobie, nie wiem, 2-3 dolary maksymalnie, nie? Nie potrzebujecie w ogóle więcej dolarków na to, żeby przelewać tam, naprawdę. No, u mnie na DeBanku widzicie, ile ja mam tam. Ja tam chyba już przelałem 3-4 kiedyś, żeby tylko sklejmować, a później, nie wiem, chyba teraz 2 dolary przelewałem sobie, żeby tylko zadanie mi zaliczyło, nie?
No, zresztą ja mam tutaj o top 9, top 10%, więc wiadomo, ale tutaj są ludzie też, którzy farmią, nie? Dużo punktów idzie nabić strasznie, więc no to jest week trzeci. A myślę, że niedługo będziemy przed weekiem czwartym, bo już tam Taiko coś wrzucało, więc no. Także tutaj też wam linka wrzucę. Tutaj jest gotowanie moje tu jest gotowanie z Makłowiczem, zapewne tego ziomeczka kojarzycie. Także no, tutaj był relaksik. Relaksik, relaksik. Teraz tak. A, tutaj była informacja o odbiorze. Tutaj mamy generalnie działanie związane z Nilpilem. Teraz tak, nie wiem, czy jeszcze jest to do odbioru. Mam nadzieję, że jest. Jak dzisiaj trochę wam tak delikatnie, chaotycznie coś tłumaczę, to bardzo was przepraszam. Mam nadzieję, że się nie gadacie. Po prostu się troszkę mocniej rozgadałem niż zazwyczaj, mam wrażenie. No ale mam nadzieję, że chociaż lubicie mnie troszkę posłuchać. To też zawsze jest coś. Chociaż ostatnio ktoś mi napisał na DM-ie, że mnie słucha w formie podcastu, <laughs> że sobie coś robi i mnie słucha. Także serdecznie pozdrawiamy wszystkich podcasterów. Jak widzicie, wkleiłem teraz tutaj link. Link tutaj pisze, że item is not available. Nie ma już tego itemu, także bardzo was przepraszam. No był, ale się zmył. Można było zgarnąć za darmo. Dlatego przede wszystkim polecam tutaj mi zostawić serduszko, subika, komentarz, followa i tego followa na Twitterze, przede wszystkim te konta na Twitterze przede wszystkim obserwować. A jeżeli tutaj nie są ci straszne, ciężkie warunki rynku, to możesz też zostawić donejcika. Pójdzie na obecnie cel, tak jak wam mówię, jest na studio podcastowe. Więc tutaj, że tak powiem, każda złotówka idzie w tamtą stronę. Ja też dostałem jakiś, powiedzmy, w pewien sposób bonus, więc jakby rzeczy prywatne sobie ogarnę i tutaj myślę, że już wjedzie niedługo green screen i zacznę już powoli kompletować wszystko, ale każdy wasz donate jest na wagę złota, dlatego jak już mi coś wrzuciłeś, to bardzo ci dziękuję, byczku, i lecimy dalej. Teraz tak, tutaj mamy lekarstewko na nudę, to jest kampania na galxe od projektu Movement Labs. Ogólnie powiem wam tak, ja wam coś pokażę, nie? Tu ja wam najpierw się odniosę do tego projektu na szybciutko, bo ja nie robiłem grubego researchu, ja spojrzałem dość powierzchownie, ale wam coś pokażę. Jest 400, no jest 500 tysięcy obserwujących. Z Polski widzicie, kto tu jest. No, klikam airdropy. No, Quentina akurat to jest w porządku, Żuczek, pozdrawiamy. Znaczy nie mówię, że ktoś inny nie jest, ale tak. Airdrop Adventure, no to jest jedno, ale to Crypto Wild Polska, Airdrops, Chase'a tu mamy. Mamy tu Niko, Niko akurat bardziej kojarzę z NFT-ków. Mamy tu Pioruna, no to Piorun Polsko-Zielony tu siedzi, Wormhole tu jest, Kryptoremontier, Mikołaj Tomczak, Fast Life, Airdrop Official, Kornik, Kryptomama. Mamy tu jeszcze Eryka w ogóle, widzicie, z Loe, Trącienia, Crypto Future. Przepraszam, mamy tu MZK-ta, mamy Frogiego nawet.
Atoms, BMS i tak dalej. I mamy Milesa Deutschera, który był świetnym, tak jak jeszcze raz to powtórzę, to już powtarzam chyba po raz 15, 16 kanale. Miles Deutscher to jest świetny wyznacznik generalnie tutaj jakichkolwiek tematów związanych z krypto. W tamtej hossie był świetnym wyznacznikiem, także polecajka. Movement Labs ogólnie nie tyle, że nawet polecam, co ja wręcz wam każę to zrobić, tego Galxe. Ja wiem, że ktoś może się na mnie pogniewać za to, co mówię, ale kochani, to nie jest porada inwestycyjna, ale naprawdę zróbcie to sobie. Jak mówię wam, że coś jest priorytetem, to naprawdę zróbcie to, nie? Nie to, że was naganiam tu na coś, tylko zróbcie to sobie po prostu, tak? Ja powiedziałem, że mnie za żadne pieniądze, przepraszam, przy naganianiu to jest przy naganianiu, ale mnie żadne pieniądze akurat <laughs> nie są w stanie kupić. Tylko ja zawsze mówię szczerze, co myślę. Tak jak odnośnie GameSwifta, nawet będąc ambasadorem, co tam się działo, to też wam mówiłem, że mi się podoba, ale po prostu są projekty przede wszystkim, gdzie no widać czarno na białym, hashtag Marta Linkiewicz, jeżeli ktoś kojarzy bitwy rapowe, jak to wyglądało, więc tak, dajcie sekundkę, mi coś tu przyszło. A nie, to jest tylko cashback, dobra. Mamy tutaj, słuchajcie, tego zadania na Galxe, już wam tłumaczę wszystko. Ten Movement Labs będzie duży, zapiszcie go sobie przede wszystkim, jeżeli ja gdzieś czegoś nie zobaczę, to wy zobaczycie, bo mogę, ja mam to zapisane w folderze, ale jakby mi coś, nie wiem, by mi coś umkło czy coś, no to zawsze wy jesteście gotowi. Teraz tak, L2 oparta na Ethereum, nie wspomniałem, także to widzicie. I teraz tak, wbijacie w tamte Galxe, no tutaj jest problem z claimem, od razu was uprzedzę, jest problem z claimem roli na Galxe. Trzeba wbić na ich Discord i trzeba im tam napisać, oni wtedy to ogarną. Chyba ticketa trzeba zrobić, ja też muszę do nich napisać w ogóle. Teraz tak, tu macie odpowiedzi do quizów. Nie wiem, czy sobie będziecie czy zastopujecie sobie materiał, czy po prostu zrobicie tak jak, czy wejdziecie z opisu pod materiałem. W każdym razie tu jest podzielone to na dwa. Role wytłumaczyłem, tutaj mamy te quizy. Quizy nie są wcale jakieś mega ciężkie, także poradzicie sobie, kochani, no zdolni jesteście, nawet jesteście, ktoś początkujący mnie ogląda, to siemanko, ja jestem Władca Monet, a to są bardzo proste rzeczy, które na pewno ogarniesz. No. Lecimy teraz tak, tutaj mamy Zorę, nie wiem, czy ta Zora jeszcze jest do wymintowania. To jest Zora, którą też uważam, że warto mieć, w sensie NFT, w związku z tym, że to jest współpraca z Zory z Uniswapem. Dla mnie to też jest taki dość taki fajny sygnał, że Zora, jeżeli Zora Network jest na Uniswapie, to znaczy, że już gdzieś to rozkręcają fajnie, może ten token za jakiś czas się pojawi. Więc warto sobie, myślę, to wymintować, ale sama Zora pisała, że żeby mieć dużo wymintowanych tych NFT-ków od niej, więc no niestety cierp ciało, jak się duszy chciało. No będą nas okradać rozbójnicy, będą, ale polecajka, zróbcie to sobie i tyle. Tutaj mamy temacik, wiecie co, od Layer 3, nie wiem, czy to jeszcze jest aktualne, bo to jest Layer 3 na Taiko. Więc tutaj, a tu groszowe sprawy są w ogóle chyba z tego, co wiem. No, jeden one cube mint pending, fajnie. No to jeszcze by mnie nie wymintowało jakiegoś cube'a. Świetnie, świetnie.
Dobra, OKX. Tutaj chyba z tego co widzę jeszcze jest. Jeszcze mamy kampanię, ale tutaj... A czemu to jest jako nie... No co jest? No, bridge był. A, to $5. Dobra, zapomniałem o tym. Tutaj mamy... To, co wam wkleiłem, to jest jedno, bo tu mamy całą kampanię odnośnie tego Taiko, nie? Więc ja wam sobie tu wkleję to, bo tutaj jest sama transakcja i no w sumie dobrze wiedzieć, że tam są na Taiko jakieś te, to sobie od razu wrzucimy. Tu jest sama, tam jest tylko, tu jest przeklikanie tylko, nie? Także, ale na Taiko macie tam całą resztę kampanii, ogólnie polecam sobie to zrobić, bo to zawsze jakieś dodatkowe rzeczy na Taiko na samej sieci, nie? Ale polecajka, tak? Polecajka, rzucę wam link. Dobra, tu mamy tak, tu mamy kolejne jakieś cudawiankę, tym razem to jest informacja od Podka Poduś, pozdrawiamy. Możemy sprawdzić, czy łapiemy się na airdrop tokena Talent od Talent Protocol. No, podobno ma wam wpaść coś niecoś za Lens Protocol Handle na przykład, czyli to jest nazwa własna łamana na domena, lub alokację Degen z Farcastera. Mi się niestety nie udało zrobić, znaczy nie udało mi się załapać. I za Lensa nie wpadło, za no, Degena nie miało mi jak wpaść, ale sprawdźcie sobie pod tym linkiem, wbijacie, wklejacie adres swojego portfela, nie musicie łączyć. Nie łączcie, na razie tylko wklejcie adres, nie? I teraz tak, kolejna informacja. Tu widzę, że ostatnio to mimo tego, że dystrybucja była, dobra, to nie. Ale to dla osób, które nie wiedzą, nie sprawdzały swojego portfela, na przykład na DeBanku, a polecam wam DeBanku sobie czasem sprawdzać, to 20 któregoś o godzinie 16, to dobra, 26 czerwca, mniej więcej tydzień temu była dystrybucja Blast L2, właściwie airdropu tokena Blast, więc sprawdźcie sobie, jeżeli nie sprawdzaliście jeszcze do tej pory. A w ogóle widzę, że ten rynek niby źle, niby i tego, a cały czas airdropy. To czytam tylko airdropy, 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 airdropy. Nie wiem. Dzieje się. Teraz tak, mamy, jak pamiętacie, x czasu temu wykonaliśmy zadania związane z Circuit L2. Tutaj dobry kryptożytek, klikamy airdropy, którego zapewne znacie, wypisał długi wątek odnośnie. Dobra, to są działania, które my to zrobimy sobie, ale słuchajcie, w kolejnym materiale. Dobra, bo ja tutaj się nie wyrobię z tym, a mam kilka newsów, które chcę przewinąć. Ja sobie specjalnie to zostawię na kolejny materiał roboczy. To jak może u mnie księżniczka nie będzie ten, nie będzie tutaj mi tutaj rozrabiać, bo wiadomo, że ja przede wszystkim w weekend staram się spędzać jak najwięcej czasu, jak najwięcej tutaj przeznaczać swojego czasu i zainteresowania córeczce, ale akurat jak będzie miała tutaj chwilkę, będzie tutaj chwilka, bo albo uśnie, albo będzie tam sobie coś czytać, to czy tam sobie coś malować, to wtedy myślę, że nagram wam odcineczek i wam wytłumaczę, nie?
<laughs> Jeżeli będziecie słyszeć na nagraniu, tato, ciszej. No bo ona czasem <laughs> tak ma, a ja mam dość donośny głos. Dobra, kochani, bo to ojcowskie pierdzielenie wyszło trochę w tym odcinku. No ale pozdrawiamy wszystkich rodziców, wszystkich przyszłych rodziców i tych nierodziców też pozdrawiamy, buziaki, nie? Mam tu małą przypominajkę odnośnie The Velocity Group. Przypominam, byczki, że codziennie mam do zgarnięcia 4 boksy na galxe. Czy będą z tego kokosy? Wątpię, ale jak będzie 50-60 dolków też generalnie nie będę narzekał, nie? Tutaj mamy tak. Plume Network. Tutaj wiecie co, ja wam to pokażę, może się zdążę wyrobić. Bo Plume Network mi tu fajny wpadł, w ogóle mi tu legendarka wpadła. Wiem, że kilku osobom też jakieś fajne, fajne, fajne rzeczy powpadały. Ty. Może przedstawię jeszcze projekt w ogóle, co to jest. Znaczy ja to pisałem x czasu temu, z tego co pamiętam, ale Plume Network jest to RWA i zarazem modularna L2. Zebrali oni 10 milionów dolarów. Gdzieś już tam troszkę tych widzę followersów chyba też zebrali, z tego co pamiętam. No 200 ponad 50 tysięcy, to może dla mnie nawet takie trochę. Co musicie zrobić? Wbijacie tu, łączycie wallet, dodajcie sieć i środki poprzez kranik. Jak nie działa, to tutaj macie sobie jeszcze bridge'a z Sepolia robicie. No takie powiem wam szczerze banały, nie? No nie chcę powiedzieć pierdoły, bo to tak nieładnie czasami, ale banały. Dobra, dawaj, dawaj. Nie zawiedź mnie tym razem, mistrzu. Robomistrzu. W ogóle swoją drogą, jak tam wasze nastroje są na tutaj, że powiem, na tą sytuację na rynku, na wakacje wręcz. Na wakacje krypto, bo myślę, że te krypto wakacje już nadchodzą. Zawsze było sell in May and go away, a czy zawsze, no dość często. Znaczy dość często, no patrząc na przestrzeni lat, to dużo osób podchodziło na zasadzie sell in May and go away, a było różnie, no ale zazwyczaj się zgadzało. No zazwyczaj, a teraz mamy troszkę inaczej i teraz, znaczy inaczej, teraz mamy tak, że po prostu już zaczyna się robić. Nie tyle sell in May and go away, tylko sell in June and szu, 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 szu. <laughs> Tak wam powiem. W każdym razie, no jak wam nasze was nastroje. W ogóle powiedzcie mi, kupujecie, sprzedajecie, jak wy to widzicie wszystko? Dajcie znać w komentarzu. No mówię, jak dla mnie to jest świetny moment na to, żeby kupić. Dobra, bo mamy mało, mało czasu. Teraz tak. Tak jak wam pisałem, dodajecie sieć i środki przez kranik, to tutaj jak wejdziecie, to będziecie musieli tylko przeklikać. Tutaj będzie, nie, to jest copy referral link. Tu macie mint NFT i tutaj będzie cała ta pula. Czyli tak, dodajecie sieć i środki przez kranik, jak wejdziecie tutaj w to, to powinien wam się pojawić kranik o VC. Jak wejdziecie w to, akurat wam się to wszystko fajnie doda sieć, więc to spoko. Tutaj będziecie mieli samego bridge'a, widzicie, możemy zrobić swapa, tutaj nie wiem, dajcie sobie z Sepoli na... Nie pamiętam, czy było z Sepoli, czy... Ja zrobię w jedną, drugą stronę ogólnie, nie? Więc polecam wam sobie zrobić na przykład z Sepoli na Pluma i z Pluma na Sepolię, po prostu przede wszystkim, tak? Możecie 0,1 Sepoli sobie wysłać.
Ja zrobiłem w obie strony. Wracacie tutaj i mintujecie swojego, jak mu to się mówi ładnie, wafla. A jeżeli wam się nie pojawi, a jeżeli wam się pojawi napis not eligible, to klikacie w not eligible, wrzucacie tweeta, jeszcze raz łączycie profil Twitterowy i czekacie, aż wam zaliczy. Czas operacyjny do, przepraszam, no to będzie do poniedziałku, wtorku. Jutro jest szósty, znaczy wy kiedy to widzicie jest szósty, niedziela siódmy, no to do wtorku, nie? Także zrobicie sobie, ogarniecie to, to jest naprawdę prosty, fajny temacik, więc myślę, że nie będzie problemu. Lećmy dalej, kochani, lećmy dalej. O Boże, ten Xion teraz. Xion to też będę musiał wam pokazać. Znaczy, no też wam pokażę. Dobra, to też będzie na materiał kolejny. Sorry, wiecie co, po prostu to są takie rzeczy, które wiem, że ja bym musiał wam pokazać, bo nie każdy może sobie z tym radzić, dobra? Ja wiem, że może część z was stwierdzi, a to może zrób dłuższy odcinek. Nie, było 30 minut twardo, to jest 30 minut twardo, więc nie będę was tu męczył. Ostatnia tutaj rzecz, którą wam pokażę, jest to misja numer 60, przez tej nigdy, nigdy nie kończąca się historia od Supralabs. 60. misja, te pytanie, chyba misja obecnie jesteśmy 61, dlatego postaram wam się wrzucić zaktualizowaną misję numer 61. Również i o ile nie zapomnę, jak nie zapomnę, powiem ci w kolejnym materiale i tyle. Dobra, bo my tu, ja się rozgadałem, mówię za bardzo. Dzisiaj odcinek taki wyszedł taki z przymrużeniem oka, ale grunt, że robotę jest, robotę robimy. Będzie lepiej, będą lepsze. Ja chyba też muszę się przyzwyczaić z powrotem nie do streamów, nie do reportaży, a do nagrywania materiałów. Tak. Dobra, mniejsza większość i perfekcja wymaga czasu, nie ma co pierdzielić. Kochani, dzięki bardzo moje kryptobyczki, ziomeczki, mordeczki za to, że oglądaliście mój odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie ponownie. Jesteś sobą Władca Monet, kanał Krypto Królestwo. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, siemanko, cześć!